To, patrz, to boss idzie.
Co idzie, Wigito?
Jaki boss.
Czekaj, ja sprawdzę, czy to Wigito, patrzcie. To ma takiego dużego zooma. To Wigito.
Jaki zoom duży.
Ty!
Tato widzi to.
Ej, jaki zoom w ogóle, lol.
No.
Patrzcie, no coś kurde.
Jaki duży zoom. No, ja już szybciej.
<laughs> A ten pojechał.
O!
<laughs>
Jak się mogę wywalić na desce prostej?
Pojechał na tym. Ja robię ollie.
To czekaj. No dawaj.
Wow! Ej, to było bliskie dosyć.
Jeszcze raz.
Dobra, <laughs> dobra.
Ale ryba skoczyła.
Ja bym uszedł, bo nie mogłem strzelać.
<laughs> Co?
Ten to ma fantazję. Co tam stoją?
To są ok. Jeszcze raz. Nie no, powtórz. Jeszcze raz.
Nie, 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 ja nie. Nie chcę psnąć.
Ale to już tak będzie.
No, udało się. Zajęło ci to dwie minuty. Ale w końcu się udało.
Hmm?
O, ale teraz poszedłem slalomem i ja pierdzielę. Ty, bo jechał za nami ten.
Nie, tak, nagrywamy.
Sam... No dobra. Wyszło chyba spoczko.
Sprawdź.
No w sumie możemy sprawdzić.
No może tak dobrze.
<laughs> Przywalił w to. No dobra. <laughs> Ja. Dobra.
Nie, sam się przewróciłem. Ludzie się patrzą.
Jak bardzo spocony jestem. Zobacz, bardzo?
Ale przez kamerę?
No.
Czemu przez kamerę? Mogę normalnie się na ciebie popatrzeć.
Ale czuję, ale wyjechaliśmy tak długo i ja już nie daję rady.
Ja też jestem. Ja, ja właśnie przed w, po pójściem trochę wody się napiłem. Jeszcze jak brałem ten nerkę.
Ja mam wodę. Ale wam nie dam, no bo jest zakażenie. <laughs> Głośniej dawaj. Kamerzysta nie nagrywa dobrze.
Jak to nie? Jak to nie nagrywam? Nagrywam dobrze.
W tamtą stronę.
Ale ta pierwsza?
Tam pały jadą, czy mi się wydaje?
Ogólnie. No bo jak my wczoraj zjeżdżaliśmy, to na tamtej nie było w ogóle tego. No kurde.
Znaczy, bo ona jest długa, ona jest taka nie się skraca.
Ile mogę jeść?
Ej, tam pały jadą. <laughs> O, ja pierdolę. No, siema. <laughs> Dobra, dobra.
Znaczy, przypadek.
A jakby się przypierdolili. <laughs> Ej, to było takie śmieszne, w sensie oni widzieli, że my tu stoimy, a nagle każdy w inną stronę poszedł.
Co nie?
Ej, chodź powiemy coś dla widzów. Powiedz dla nich, żeby nie pisali, że kozak film, ani nic takiego.
M- Możecie pisać kozak film, ale nie piszcie kozak film, zobaczcie moje.
Co?
No co, co chciałeś, żebym powiedział?
Żeby nie pisali kozak film. Bo nie oglądają, tylko piszą kozak.
To pooglądajcie.
I napiszcie, że kozak film oglądałem.
Kozak film, ko, dobra, dokładnie, kozak film oglądałem.
Bo jeśli napiszcie kozak film bez oglądania, to znaczy, że nie oglądaliście.
Ktoś nie poogląda i napisze kozak film i będzie po prostu.
<laughs> I będziemy wiedzieć, kto obejrzał, a kto nie.
Co nie? No chyba, że wam się nie chce pisać, ale jak, jak się spodobał, piszecie o, zaoglądałem.
Co mam powiedzieć?
<laughs> Chyba musisz trochę ustawić się ten.
Widać czy nie?
No.
Trochę za dużo tu trawy widać.
Jedzie coś?
Nie. Dobra, trzeba zrobić większą odległość od tego.
O kurwa.
<laughs> Jak to śmiesznie wygląda. <laughs> Ja wiem.
Teraz ja. Dawaj.
X D. Ale to dobre jest.
Tego nie widać.
No nie, ale powiem, żeby dłużej jechał po prostu.
No, żeby był szybszy, wiesz.
Żeby <laughs> dłużej się można było śmiać. Dawaj.
Jeszcze cię widać!
No to ty pierdolisz.
No tak, odejdź kawałek.
No przecież nie będę przez pół drogi jechać.
<laughs> Dobra, dawaj.
No to odejdź trochę, no będziesz słuchowny.
No toż wiem, że mnie nie...
Dobra, daj, bo samochód jedzie.
No kurwa, dzięki.
No dawaj szybko. Skręca.
Nie, nic nie jedzie.
<laughs> Jak wąż w sumie. Dobra, jest git.
Przyjechał spodniami.
<laughs> No i co, jak przejażdżka?
Ja mógłbym tak jechać przez całą drogę.
To dawaj.
<laughs> Nie, żartowałem.
O, wiem, jakie kiedyś wyzwanie wymyślę. Przejeść przez całą drogę tak na desce. <laughs> Dobra.
Mam na ulicę iść?
Debilu, na samą górę masz wejść.
Na samą górę.
No dobra, a mam iść na ulicę?
Tak.
Tak.
Idę, idę na górę.
No powodzenia.
Wiesz, że te dziewczyny przed tobą pytały się nas, czy mamy kanał na YouTubie?
I co powiedzieliście?
Że sto D mamy.
No Maciek... Maciek powie... <laughs> No, że... Że... Że, że się nazywa...
Powiedział? Ale chuje pan.
<laughs>
Ale chuje pan. Ale czemu nic? Bo ja bym powiedział, że traka nagrywamy na, na szesnastkę.
Nie no, tak serio to Maciek powiedział, że nie mamy, a ja w sumie chciałbym powiedzieć, ja bym powiedział, no nie wiem. Ale on pierwszy.
Ja też bym powiedział. No to co, to co z dwa dziesięciolatek?
Dobra, dobra, ty dla dziewczyny się wstydzisz swojej powiedzieć, a dla przechodni się...
Właśnie, dla dziewczyny się wstydzi. On ma dziewczynę, czat.
Czad.
Czat, dziewczyna na czacie. Nie, zaprze nie zaprzeczył.
No to, no Boże, i co? Sensacja, bo nie zaprzeczył, bo nie zaprzeczył, bo nie zaprzeczył.
No ale on zawsze zaprzeczał.
Dobra?
Czekaj.
Schowaj telefon, bo go wyjdasz.
Chowaj telefon, phone. Tchonę.
Zoomuję.
Zoomuję.
Jest, no k***a. Zooma złapałem.
Kurwa.
A...
Zuma złapał.
<laughs>
Odłóż telefon i na głośno mówiący. Odliczam do pięciu. Pięć, cztery.
Czekaj, nie.
Jeszcze nie.
Tańcz, tańcz, tańcz.
Tańcz, tańcz.
A, czekaj, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz.
Tańcz, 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 tańcz. <laughs> Jeszcze. Jeszcze raz. Jeszcze raz.
Czekaj. Czekaj, no mam. Dobra.
Nie, no nie.
Czekaj, zooma łapie.
Zoom łapie.
Tańcz.
Tańcz.
Czekaj, mi się ręce trzęsą. Ja. Tak.
Co?
Typiara do Cwaliny podobna jedzie. Myślałem, że to Cwalina, ale nie jest na pierwszy rzut oka.
Dobra, jeszcze raz, jeszcze raz. Odłóż telefon, powiedzmy, żeby...
Widziała, Cwalina widziała, jak tańczysz.
<laughs> Powiedz, żeby odłożył telefon. Odłóż telefon. Pisiuk! Zoomuję!
Odłóż telefon, Piciu.
Zoomuję.
Zoomuję.
Tańcz, niech tańczy.
Tańcz.
Patrz, co on robi. Bo nie widzę, zejdzie, nie widzę, nie widzę, nie widzę.
<laughs>
Jeszcze raz, jeszcze raz, ostatni raz to zrobimy.
Jeszcze raz. Mówisz jeszcze raz.
Dobra, zoomuję, tańcz od razu. Już tańcz.
Tańcz już.
Teraz zooma złapałem.
Złapał zooma. Gibaj dupą.
Giwaj się! Orange Justic, Orange Justic!
Gu, gibaj się.
<laughs> Jak to leci.
Mucha się do ciebie tańczy.
Ja.
Wyślemy na grupę w kształcie gifa.
Dobra, to było najlepsze, co w życiu widziałem.
Dobra, siema.
<laughs> Trzeba jakiś teraz ty musisz.
Wywalił się!
Co?
Co?
<laughs> Wywalisz.
Nagrywaj, nagrywaj. Nic ci się nie stało? Jaki debil, no nie wiem. Wywalił się.
<laughs> Ej, szkoda, że tego nie nagrałem.
Co nie?
Nie, nie nagrałem, bo chciałem już jechać pod niego.
No nie.
Ja pierdzielę, wywalisz. <laughs> Czekajcie.
No spadł.
Bol.
Nie wierzę.
Boże, jaki przeszedł.
Jaki